To co, wariant czwarty jest najlepszy, bo najdroższy.
Proszę Państwa, jeszcze ten wątek Pani wyjaśnię, bo wiem w tej chwili, do czego Pani zmierza.
Jeszcze chwila.
Więc tak, wariant pierwszy był najtańszy, najdroższy. Ale napisali radni z Rady Parafialnej, konkretnie dwóch radnych z Kosakowa, dwoje radnych z Dębogórza. I pan wójt zmienił swoją decyzję, bo najpierw powiedział wariant pierwszy. Ja się nie dziwię, panie wójcie, proszę mi nie przeszkadzać.
Wójt jest też w Radzie Parafialnej?
Pani radna, nie, bo ja muszę...
Ale to na końcu pan odpowie, co pan bezczelnie przerywa.
Z całym szacunkiem muszę prostować, bo w tej chwili wybrzmiało z pani wypowiedzi, że wójt zmienił zdanie. Nie wiem, dlaczego zdanie zmienił, skoro jego jedynym zdaniem było to, że był wariant czwarty. A pani to tak przedstawiła tutaj państwu uczestniczącym w spotkaniu. Zmienił zdanie po głosie dwóch radnych z Rady Parafialnej.
Czterech. I to ja mam dokumenty, ja panu pokażę te dokumenty, które są.
Bierzmy odpowiedzialność za jakieś słowa.
Tak.
Ja rozumiem, że może pani powiedzieć wszystko, ale no bierzmy odpowiedzialność, szanowni państwo.
Mirka. Walka z Kościołem było powiedziane.
Ja nie chcę mówić nazwiskami. Krótko. I teraz, panie wójcie, uważam, pod tym wpływem nastąpiła zmiana.
Trzeba mówić.
To jest moja wizja, pan ma inną. Natomiast nie dziwię się, że nie chcą w tym miejscu, dlatego że uważam, że powinno to się wyprowadzić przed Kosakowem. A ten wariant, trzeci ten wariant, nie chcieli pierwszego wariantu, ja mówiłam głośno na sesji, a my nie chcemy z czwartego.
Tak jest.
Ale proszę pani, żaden z tych wariantów nie załatwiał sprawy.
Tak,
Nie wyprowadza
Tak.
Nie wyprowadza.
Pierwoszyno i Kosakowo.
Jak najbardziej.
Dopiero to rozstrzygnięcie przed Kosakowa, tam w kierunku tych bazy paliw rozstrzyga.
Tak. I tak.
Pytanie o możliwości techniczne na pewno są, to jest kwestia.
Zgadza się.
Nie ma problemu.
I to jest trzeci wariant, gdzie
Ja proponuję, ponieważ wiele osób jest za takim rozwiązaniem, żebyśmy tu przegłosowali taki wniosek, który będzie jakoś zobowiązywał wójta do rozważenia takiej możliwości.
Tu jedna pani się zgłasza.
Bo jak do tej pory nie usłyszałem, to nie usłyszałem ze strony wójta, że gmina ma jakąś inną opcję wyprowadzenia tego tranzytu. A tutaj te wnioski dopiero...
Proszę o przedstawienie się, bo pani nie jest z naszej wsi i nie
Oczywiście. Moje nazwisko Eunika Niemc, ja jestem mieszkanką Kazimierza i generalnie właśnie jeżeli chodzi o temat obwodnicy, jest on w moim takim bardzo dużym zainteresowaniu. I też jakby z tego miejsca po raz kolejny chciałam podziękować pani radnej Mirosławie Piotrowskiej, która walczy tak naprawdę o interes całej gminy i o interes wszystkich mieszkańców, żeby projekt obwodnicy, który będzie realizowany, żeby był jak najbardziej korzystny dla wszystkich mieszkańców gminy, bo ta obwodnica to nie jest kwestia jakby tylko państwa jako Pierwoszyno. Oczywiście u państwa jest najgorszy problem, bo ja Spacerowałam tutaj po Kaszubskiej, wiem, jaki to jest koszmar, żeby przejść na przykład, nie wiem, jak chodzą ludzie z dziećmi, wózkami, rowerem i tak dalej.
Mieszkają.
Domy się sypią, nie można samochodami wyjechać, to jest kompletny koszmar, nawet nie można rozmawiać w ogrodach tutaj na ulicy Kaszubskiej, więc ja Państwu bardzo współczuję. Ja mieszkając w Kazimierzu, obserwując całą tą dyskusję, podjęłam też się takiego zadania, żeby informować mieszkańców, dlaczego obwodnica w wariancie czwartym jest złym rozwiązaniem, jest po prostu szkodliwym dla całej gminy. Dotyczy to właśnie państwa jako pierwoszyniaków, ale dotyczy to wszystkich ludzi z Kosakowa, z Dębogórza, z Kazimierza i tak dalej. Bo generalnie ten wariant czwarty jest najdroższy. Tu padło pytanie. Najdroższy, wójt sam nie wie, jaki będzie koszt. Natomiast w marcu zeszłego roku, kiedy były te takie quasi konsultacje społeczne, które nie były konsultacjami, powiedział, że będzie kosztować 47 milionów złotych. Natomiast wariant pierwszy, ten, który z tych czterech był najkorzystniejszy pod względem takim inżynierii drogowej, miał kosztować 40 milionów złotych. Natomiast to, co proponujemy i też było to proponowane i prezentowane na sesji Rady Gminy 5 lipca, czyli właśnie centralna obwodnica Kosakowa, czyli ta droga przed Kosakowem na wysokości bazy Orlen, że odbijamy sobie z Derdowskiego, z Wiejskiej w lewo, dojeżdżamy do Chmielnej Paska i jedziemy na północ, przecinamy pomiędzy Dębogórzem i Kosakowem tą drogę główną i jedziemy, tak, jedziemy dalej na północ do ulicy Rumskiej, to przeliczając po cenach budowy Chmielnej Paska, wyszło nam, że to by kosztowało 33 miliony złotych. Czyli 47 milionów złotych jakby nieokreślone, bo to wójt mówił w marcu zeszłego roku. Sytuacja gospodarcza była zupełnie inna. My mówimy o wyliczeniach 33 miliony na czas jesieni zeszłego roku, październik, kiedy Chmielna Paska była właśnie ruszana do budowy. I co więcej, proszę Państwa, jeżeli mamy COK, byśmy się zdecydowali na COK, możemy skorzystać z finansowania nie tylko rządu czy Unii Europejskiej, ale możemy też poprosić instytucje, duże firmy, które są w tamtym rejonie, jak baza paliwowa czy Gaz Storage, do tego, żeby dofinansowali tą drogę, bo to jest bardzo blisko właśnie przechodzi ta droga. Mamy dużo właśnie takich olbrzymich korporacji, które istnieją w naszej gminie, a my tak naprawdę nie mamy żadnych korzyści, bo mamy firmę PEWIK, mamy firmę Gaz Storage, czyli to jest PGNiG, mamy PGE i tak dalej, kawerny, prawda? Natomiast, no, że tak powiem, w drugą stronę, żeby się zaangażowali, nie za bardzo. I jeszcze mówiąc tutaj pan Zastępca wójta nie wiedział, jakie było poparcie, jeżeli chodzi o wariant czwarty obwodnicy, jak były te quasi konsultacje społeczne. W4 było na trzecim miejscu. Na pierwszym miejscu zdecydowanie było W1, 60% głosów było za W1. To oczywiście mówię ze 100%, tak, bo na każdą z obwodnic właściwie głosowali mieszkańcy. Więc jakby wójt wiedział, że zdanie mieszkańców jest jednoznaczne. Co więcej, instytucje zewnętrzne, które się wypowiadały, jak Zarząd Dróg Powiatowych, czy Zarząd Dróg Wojewódzkich, czy Urząd Marszałkowski, czy Starostwo Powiatowe, wcale nie jest tak, jak pan wójt twierdził, że one poparły W4. To była, że tak powiem, no trzeba powiedzieć, jakby ustawka, że 30 marca, jak była narada, na zasadzie tak, idziemy wszyscy za W4, bo pan wójt tak chce, bo ktoś nie chciał W1. Natomiast dla państwa to W1 to będzie katastrofą, bo z jednej strony będziecie mieli Kaszubską, a z drugiej strony za zabudowaniami będziecie mieli tą niby obwodnicę, która was weźmie w kleszcze i będziecie mieli odległość około 150 metrów pomiędzy Kaszubską, pomiędzy drugą drogą i to wam tak naprawdę też utrudni, nie dość, że będzie druga droga, która będzie hałasowała, to wam jeszcze utrudni to dojazd do Gdyni, bo jak będziecie chcieli wjechać na tą quasi obwodnicę, która tu będzie szła z tej strony, to musicie przepuścić wszystkich, prawda? Czyli nie dość, że z Kaszubskiej, jak chcecie wyjechać z posesji, macie już problem olbrzymi, czy tam nawet wyżej, prawda, gdzieś z Wiązowej już z mostu, to potem jak będziecie chcieli wjechać na obwodnicę, znowuż będziecie musieli przepuszczać wszystkich, bo to będzie lewoskręt, czyli przepuszczacie jeden pas, drugi i dopiero możecie wjechać. Tak więc ja muszę powiedzieć, że dla mnie było bardzo dużym rozczarowaniem, że władze gminy generalnie od wielu miesięcy nie słuchają mieszkańców, nie słuchają radnych. Pan wójt nawet nie przedstawił, bo tu było pytanie, jakie były argumenty za W4. Pan wójt powiedział na sesji Rady Gminy, że on się nie musi tłumaczyć.
Jak to nie może?
Tak powiedział radnej.
Czyj interes reprezentuje wójt i rada?
Tak powiedział radnej Alinie Szydowskiej, radnej z Pierwoszyna, że on się nie musi tłumaczyć, dlaczego on wybrał W4.
To niech się cieszy, że będzie wójtem na następną kadencję.
Tak, powiedział w ten sposób, natomiast właśnie pan wójt wie, że to jest projekt, który jest szkodliwy. Szkodliwy dla państwa, szkodliwy dla całej gminy.
Gdzie wójt mieszka?
W Dębogórze.
Proszę Państwa, łatwiej by się...
Tak więc
Ale pan Buchno się zgłaszał wcześniej.
Proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca za głos, bo tutaj Pani Radna rozwinęła temat, który pani Radna wyciągnęła. Drodzy Państwo, ja śledzę jako radny, jako prezes naszej ziemi po prostu ten problem od samego początku i chcę Państwu powiedzieć, że mam takie przeczucie, że ktoś rozgrywa na tej obwodnicy, krótko mówiąc, politykę. Drodzy Państwo, tu padły słowa, że po prostu Rada Parafialna była przeciwko. Prawda jest, że pewne osoby nie zgadzały się Nad wariantem numer 1 wybrano wariant numer 4, ale to powoduje polaryzację między społeczeństwem. My jako organizacja w momencie, kiedy była ta dyskusja, ten czas nad wariantami czteroma, zaproponowaliśmy wariant, który ma rozwiązać ten problem, który tutaj pan przedstawił, jak zaproponować rozwiązanie, jakie, żeby wyprowadzić cały tranzyt spoza naszej gminy. I znaleźliśmy takie rozwiązanie, żeby ten ruch pojazdów, ten cały tranzyt przeprowadzić po granicy Kosakowa i Dębogórza, ale nie w taki sposób, jak zaproponowała pani Eunika, z racji tego, że ja jestem daleki, żeby jeden problem przenosić w drugie miejsce, ponieważ w Dębogórzu na ulicy Paska też są tereny przeznaczone pod zabudowę, jak i również ten wariant na kiedyś, kiedy nie było tych terenów przeznaczonych pod zabudowę, był jakby idealny. I zaproponowaliśmy jeszcze krótsze rozwiązanie, na które oczywiście pan wójt nie udzielił żadnej odpowiedzi i tego wariantu w ogóle nie przyjął. Tego wariantu, który jako piąty, zaznaczam, był złożony w tej tak zwanej pseudokonsultacjach, które poza państwem się też to w jakiś sposób odbywały, bo to była taka dyskusja po prostu wtedy online, z tego pamiętam. I oczywiście tutaj pan redaktor, myślę, że pan tą wypowiedź moją w całości poda mieszkańcom, panie Palczewski.
Wszystkie nagrania są w całości.
Zaproponował piąty wariant przez Kosakowo, gdzie nasza radna z Pierwoszyna, której dziś nie ma, pani Alina Szydowska, mówiła o wariancie piątym naszej ziemi, biegnącym właśnie po tamtej granicy w kierunku Orlena i dwa pasy ruchu w kierunku Derdowskiego, żeby po prostu te drogi, które się schodzą, żeby później rozładować, czyli od Orlena, tak? Ale wszyscy myśleli, że piąty wariant to jest zaproponowany przez ten czas w dyskusji, która się toczyła, przez Kosakowo całkiem w innym miejscu i tamci ludzie po prostu myśleli, że chodzi o ten piąty, który znowu ma skłócać ludzi. Na dzień dzisiejszy stanęło to na tym, że faktycznie pani tutaj radna Piotrowska złożyła projekt pani Euniki. Ja głosowałem przeciwko temu projektowi, zarzucałem, że nie było konsultacji i zgodzę się, że te konsultacje nie były przeprowadzane w mojej ocenie w sposób taki właściwy, ale ja oczekiwałbym, że jeśli mówimy o konsultacjach, to żeby przedstawić wszystkie warianty, żeby ludzie mogli zdecydować o tym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym i również tym, co przedstawiła pani Eunika, z którym ja się nie zgadzam. W ten czas dla mnie są to konsultacje pełne, że nie przerzucamy i gramy, tylko rozmawiamy o najlepszym rozwiązaniu, mamy jakiś wybór. O naszym wariancie tak naprawdę się nie mówiło. Oczywiście tutaj zarzucano, że ja po prostu jakby do tej sesji, do tej uchwały nie przyłożyłem się, chociaż wcześniej była podjęta uchwała, która radna pani Alina Szydowska Złożyła projekt, jak ma przebiegać i ta uchwała po prostu nie przeszła. No to uznałem, że jeśli już taki projekt uchwały był, to nie stało nic na przeszkodzie, że również, żeby pani Eunika, jak pani Mirosława Piotrowska mogła skopiować projekt tej uchwały i do tej konsultacji, poza tymi wariantami podstawowymi i tym, który był, jeszcze był ten po prostu, który myśmy od samego początku proponowali. Uzasadnię dlaczego. Ja mam świadomość i powiem szczerze, a propos finansowania, to co pani powiedziała. Zgodzę się, że tego rodzaju droga, ona będzie nas więcej kosztować. Ale jak głosowałem przeciwko planowi zagospodarowania, w który między innymi też był włączona firma PER, gdzie spowodowano tak naprawdę, że tereny LS zmienią swoją funkcję i pozwoli to tej firmie na budowę kolejnych zbiorników, to byłem rozczarowany w ten czas, że władze naszej gminy nie wynegocjowały ze względu na zwiększanie pojemności, gdzie po prostu będzie większa ilość cystern przyjeżdżała za chwilę, bo będą się zbiorniki budowały kolejne, że nie wynegocjowały żadnej kwoty na budowę takiego układu drogowego, który byłby idealny dla nas. I to mnie zabolało po prostu i widzę, że politykę się tutaj kręci, ale kręci on się w taki sposób, że się po prostu jednych na drugich jakby naskakują, a nie ma realnej rozmowy, taka, która by miała nam problem rozwiązać.
Ale co on zrobi?
I Pani Mirko, apeluję po prostu też jako radna, żebyśmy naprawdę jednak tutaj tą uchwałę, ja jestem za tym, bo to wy mieszkańcy macie prawo decydować o kształcie tej uchwały i żeby ta uchwała była tym zaczątkiem do tego, żeby powrócić na sesji do tej rozmowy, ale w sposób uczciwy. To, co powiedziałem, żeby analizować po prostu to w taki sposób, żeby były to rozwiązania idealne, a nie rozgrywać politykę, bo to się w tej chwili dzieje.
Niech on to zrobi. Ale gada tu.
I nie mieszajmy Rady Sołeckiej między ludźmi Pierwoszyna, tylko rozmawiajmy o rozwiązaniach po prostu docelowych.
Czy sugeruje pan, że do tej pory było to robione nieuczciwie?
Raczej powiem, do tej pory było to robione w taki sposób, żeby skłócać ludzi.
Mogę ad vocem? Czy mogę ad vocem?
Ale może jakieś konkluzje, bo już wiemy, że większość jest...
Tak, konkluzja jest taka, żeby tę uchwałę podjąć i
Ale to dobrze było przegłosować to i przejść do następnych tematów.
Tak, ma pani rację, tak.
Panie radny, ja króciutko powiem. Był pana projekt, wtedy pana projekt naszej ziemi. Pan nawet nie był na tej sesji.
Ja nie byłem, bo byłem w Warszawie.
Przepadła, więc przepadła.
Ja walczę o PGNiG, ja mam postępowania, my walczymy o naszą gminę.
Teraz sprawa, ja też jestem daleka od tego.
Ja nie mogę być wszędzie, ale pani radna...
Co więcej, kiedy pani Eunika złożyła ten projekt, czekaliśmy miesiąc, półtora, ale żeby pan włączył się.
2 miesiące.
Pan mówił, że się włączy.
Ale ja pani... Ale pani Mirko, to nie ma znaczenia.
Chciałam to, żeby było razem to zrobione.
Była ta uchwała, ją
Ja bardzo przepraszam, proszę
Ale to
można było
Państwo,
teraz jest...
skopiować.
radni, bo
Wróćmy do tematu, bo tu o szczegółach zaczynamy
Tak,
się
mówić.
Tak, to nie ma
mówię Uważam, że powinniśmy ruch wyprowadzić przed Kosakowem.
dla Przepraszam bardzo, urywam w tym momencie tą dyskusję, to nie jest dotyczące wsi Pierwoszyno.
Taki wniosek podniósł.
Tu pan się zgłasza.
We własnych miejscowościach.
Tu pan się zgłosił.
Ktoś, pan Krause.
Tak, Krause, Marian, ulica Boczna. Znaczy dwie rzeczy krótkie. Jeżeli chodzi o wariant czwarty, a nie wariant krótszy i tańszy, no to prawdopodobnie ten tańszy jest droższy, bo musiałby iść przez tereny w planie zagospodarowania przeznaczone pod zabudowę,
Ale ZRID załatwia.
Które należą nie wiadomo do kogo, prawda? Tutaj wystarczy 4 czy 5 rolników wysiódencich tych terenów, sprawa załatwiona. Proste. Więc to jest punkt pierwszy, dlaczego wariant czwarty, a nie sensowniejszy. I punkt drugi, ja proponuję zrobić uchwałę naszej rady tutaj, Rady Wiejskiej, że Rada Wiejska głosami tych, co będą głosować, sprzeciwia się projektowaniu tak zwanej obwodnicy Pierwoszyna w wariancie czwartym, ponieważ uważa, że ona nie rozwiąże problemów, a tylko ich dołoży i to jako oficjalną uchwałę Rady Wiejskiej przekazać do gminy.
Zebrania Wiejskiego. Bardzo dobrze.
No tak, Państwo możecie o tym decydować.
Ja bym dodała, żeby przeprowadzić wójt po prostu
Wniosek, projekt uchwały.
Konsultacje
konsultacje z mieszkańcami Pierwoszyna i z mieszkańcami gminy w sprawie obwodnicy.
Albo prawdziwe
Konsultacje i nawet referendum przecież w tej sprawie może być przeprowadzone.
Wniosek.
Zrobić zebranie gminy i gminy,
Nie. Panie Leszku, nie, panie Leszku. To jest nasze zebranie sołeckie i to zebranie sołeckie ma moc, która może podjąć uchwałę w formie wniosku i ten wniosek skierować do gminy i będzie on procedowany w dalszej części na komisjach i wejdzie pod obrady Rady Gminy.
Wstrzymanie projektowania i wstrzymanie realizacji wariantu.
Więc proszę pana, który chciał to podsumować, żeby pan sformułował.
Tak. Próbuję go ładnie sformułować.
Podejdzie tam. Podejdzie do
To może ja podejdę, spróbujemy napisać i wtedy...
Potem się odczyta, jasne.
5 minut przerwy poproszę.
Wstrzymanie realizacji wariantu czwartego.
Ja może takie dwie, trzy, dwa, trzy tematy dotyczące bezpośrednio takich tych spraw najbliższych dotyczących Pierwoszyna. Nie wiem, czy są mieszkańcy Północnej, jeżeli są, to...
Chciałem
Tak.
że to nie było, że projekt tylko ja napisałem.
No właśnie, już bardzo o tym chcę powiedzieć. Już mówię, już odpowiadam, już pan, odpowiedź na pewno będzie pana zadowalająca. Tak jak Państwo wiecie, otrzymaliśmy dofinansowanie z Polskiego Ładu na 10 dróg w gminie Kosakowo. Jedną z tych 10 dróg jest ulica Północna w Pierwoszynie. Ogłosiliśmy przetarg na początku tego tygodnia. Po rozstrzygnięciu, po wyborze najkorzystniejszej oferty mamy
Oczywiście. Rada może.
Rada.
12 miesięcy, dokładnie 12 miesięcy na wykonanie wszystkich 10 dróg.
No dobrze, czyli jakby był wniosek o przeprowadzenie referendum w sprawie
Więc pierw Północna może być pierwszą, może być równie ostatnią.
Nie, referendum to całej gminy.
czyli
A
Zakładamy, że taki
konsultacji społecznych, a następnie
konsultacje
ostateczny termin zrealizowania wszystkich 10 dróg to jest wrzesień przyszłego roku, ale równie dobrze jeszcze
referendum. Nie? Jak to zrobić? Tak, żeby wiesz.
w takiej sprawie referendum mogą się nie zgodzić, bo to Pogórze musi głosować.
jeśli chodzi o ulicę Północną, może to być również ten rok. Także myślę, że to jest dobra informacja.
Konsultacje tutaj w Pierwoszynie, w tych wioskach, bez mieszania tam.
Znaczy mnie się wydaje, że to powinno być jakby wszystkich.
Nie, nie,
Bo wtedy Kosakowianie się wkurzą, że na przykład bez nich procedowano.
nie, nie. Tutaj konsultacje w sprawie odrzucenia na 4.
Nie, nie, to od razu wstrzymujemy.
A potem
Wstrzymanie, pierwszy wniosek do wójta, wstrzymanie realizacji.
A potem to już, potem już jest zmartwienie wójta.
Ale nie, no to powinno się powiedzieć, że chcemy konsultacji społecznych w sprawie budowy obwodnicy w gminie.
To ja zobaczymy, co Rada na ten wniosek powie.
Konsultacji. To oni odrzucą to.
To nie ma o czym mówić.
Być może w kwestii harmonogramu dzisiaj nie ma.
Nie, to na tym etapie jest dosyć.
Rzeczywiście ten rok to jest sukcesywnie rok do roku realizujemy i nie mamy praktycznie żadnych takich opóźnień.
Pan się orientuje, wójt już zlecił opracowanie tego projektu?
Za 850
Wariantu
Tak,
tysięcy.
Tak?
to jest umowa z 7 września za 780.
To będzie łącznie z poprawkami ewentualnymi, które my naniesiemy jako zebranie wiejskie?
Nie mamy. To jest tak. Projektant zlecił, ale ono do końca nie będzie zmarnowane, bo ta zielona i tak musi wejść zaprojektowana, nie?
Ja domyślam się, że pewnie ten sam zespół projektantów będzie ciąg dalszy.
Ale dokładnie. Ale panowie sprawa jest istotna, bo pierwszy
Stworzyliśmy również do takiego programu prośby zewnętrzne wraz z marszałkiem województwa o 3 przejścia dla pieszych, nowe w Pierwoszynie.
ten ruch wyciągnąć, to jest jedno, ale my nie unikniemy budowy, no ci z zielonej to musieli tu jeździć po staremu, tak?
Jedno przejście na wysokości kościoła na Politechnice, pierwsze to województwa. Drugie przejście to jest skrzyżowanie to tutaj przy tak, wojewódzka z Kaszubską.
Ten ruch jakby był obwodnicy via Maris, czy teraz jak podadzą Kaszubska, też się zmniejszy może i tak dalej.
Trzecie przejście na wysokości Pizzerii KOB.
Tu by nie było tranzytu, wie pan w jaki sposób? Gdyby doprowadzić do tego, żeby
Trzy przejścia dla pieszych.
Nie rozchodźcie się.
ta trasa była dłuższy, otrzymywała dłuższy przejazd niż tam przez Redę.
Halo, Ale nie uciekajcie!
Wtedy to już nikt nie jedzie, bo GPS wskazuje 8 minut szybciej
Krótszą drogą.
Piszemy w tej chwili uchwałę tego zgromadzenia
Stawić blokady.
Ale tam pokaże korki.
do Rady.
Nie, nie, właśnie o to chodzi. U nas muszą być takie korki.
Do gminy, do Rady.
Ale czy ja wiem,
Żeby inni chcieli jeździć tam.
30 zrobić przez łąki czy tego.
Tak, tylko ci, którzy jadą z Mrzezina, a stamtąd jedzie
Punktowanie, wstrzymanie
No niestety.
duży transport, jednak tędy pojadą, niezależnie od obwodnicy.
projektowania tak zwanej obwodnicy Pierwoszyna.
Ciężka sprawa jest, ale pieniądze się marnują na co innego.
Ale Oltrans mógłby się tu poważnie dorzucić, nie?
W punkcie
Do tego.
Ale nie tylko.
zwracamy się o ponowne przeanalizowanie innych wariantów
Ci paliwo i gaz to są wysokiej szkodliwości, niebezpieczne One muszą rezerwy jakieś dla
Już widzę, jak Obajtek wyciąga pieniądze.
po przeprowadzenie prawdziwych konsultacji społecznych związanych
bezpieczeństwa zrobić, ewakuacyjne drogi tego. Dołożyliby się, musieliby się dołożyć.
Ale mówię, już Obajtek tam trzęsie kasą, żeby zapłacić akurat.
No to już jest tam inna sprawa.
Szanując obyczaje demokratyczne.
Tak. Nie, to jest tragiczne, wie pan. Tu nie dopowiedziałem głośno, bo mam na to nagrania i tak dalej.
No a teraz coś powiem wesołego.
On się wystraszył autentycznie, Majek.
Dostaliśmy nagrodę 1500 zł tego vouchera w innym etapie konkursu Piękna Wieś Pomorska
I wycofał się z wariantu pierwszego, bo radni powiedzieli, że to jest walka z kościołem. A tego to bym sobie nie mógł pozwolić.
Bo co?
Że to jest walka z
2022 w
Ale bo co? Bo
kościołem,
kategorii wieś.
co?
wariant pierwszy.
Także to jak to?
Bo?
Bo to jest walka z kościołem, bo to za blisko kościoła.
Ale bo?
Ten wariant pierwszy.
Nie dało rady drugiego miejsca.
Państwa Pierwoszyna.
Przy kościele.
A co to znaczy za blisko?
Że hałas nie będą mogli się skupić na nagrania mam, no.
Ja mam jeszcze takie, co gmina dorzuciła za Heinekena czy coś dla
A ile to byłoby od kościoła?
Zgodnie z przepisami, ścieżki, ekrany by były ochronne, takie jak w Rumi są, czy tego, wie pan, obłęd, obłęd.
Pierwoszyna, za te uciążliwości, które my musimy wysłuchiwać. Bo nie wszyscy bilety dostali tam po znajomości, a musimy
No to już nie był czas Głódzia, nie?
Nie, to niedawno było.
utrudnienia po prostu mieć, nie? To powinna coś dorzucić, kurde, dla wioski, że tą
Ale proboszcz jest z nadania Głodzia.
No takie rzeczy, no.
trampolinę bynajmniej, nie?
Dlatego powstał ten wariant niby neutralny.
No ale to chyba dobrze, no to mogła panie Adamie
Ale ja nie chciałem na przykład słuchać, sobie wyjechałem, gdzieś wziąłem hotel, wziąć i tak dalej.
On nie jest tak korzystny jak pierwszy. Pierwszy wariant był najlepszy.
Ale czy wszyscy muszą słuchać? Może wszyscy nie są. To by może dorzucili na trampolinę, kurde, przynajmniej wioskową, nie? Jak robią interes na lotnisku. Lotnisko wręcz za nasze pieniądze jest, tak? To jaki biznes, kurde?
No ale to do nie jednej trampoliny czy zabawki gmina już dorzuciła do pięknej rewitalizacji stawu w Pierwoszynie,
A bez łaski, przepraszam, bez łaski wojsko daje na staw, co tego, tylko żeby faktur po prostu nie wystawiali.
dorzuciła do...
No tak, pozwolenie wodnoprawne, które lotnisko daje wam pieniądze.
Dobra. Drodzy Państwo, Adaś, ja Cię bardzo lubię i w ogóle, ale...
A gada głupoty, Adam zawsze.
Pokażę ci decyzję.
Dobrze. Adaś, zlituj się. Przegłosujmy to, co jest dla nas wszystkich ważne.
Tak.
Te pieniądze były raz wyrzucone na staw Pierwoszyno, teraz drugi raz i nie mówmy, że nie tego.
Znaczy, jeżeli to są wyrzucone pieniądze, no to...
Adaś, no przestań
Jedziemy dalej.
Dobra.
Proszę o chwilę skupienia.
Ciszej teraz.
Razem z panem, który ten wniosek miał sprecyzować dokładnie.
No, proszę ciszej.
I tak uchwała, którą będziemy chcieli z tego zebrania mieć i złożyć na ręce pana wójta. I proszę o przegłosowanie, czy z tą treścią się wszyscy państwo zgadzacie. Uchwała zebrania sołectwa we Pierwoszyno z dnia 25.08.2020 roku. Rada Sołecka Pierwoszyna na wniosek mieszkańców obecnych na zebraniu sołeckim wnosi o, po pierwsze, wstrzymanie projektowania tzw. obwodnicy Pierwoszyna w wariancie czwartym. 2. Ponowne przeanalizowanie możliwych wariantów, w tym proponowanych przez organizacje radnych gminne i inne podmioty.
3. Przeprowadzenie rzetelnych konsultacji społecznych w tej sprawie. To jest Państwa...
Sekundkę, sekundkę.
Tam brakuje stwierdzenia, że należy sporządzić projekt wyprowadzenia tranzytu ze wsi Pierwoszyno i Kosakowo, bo to jest głównym problemem, prawda?
Celem opracowania...
Bardzo dobra uwaga.
W uzasadnieniu to by dobrze było po prostu jakby napisać.
Nie no, to musi być
Celem wspólnie.
Bo tam, o tamtych projektach znowu się będzie dyskutowało następny rok i nic z tego nie wynika.
Nie, dlatego tam jest wpisane, że również projektów proponowanych przez organizacje radnych gminy.
Ale
Tak, ale chodzi, jaki przyświeca temu cel. On chodzi, jaki przyświeca temu cel.
No jeszcze raz czytam, już bez tego nagłówka, dobra. Rada Sołecka Pierwoszyna na wniosek mieszkańców obecnych na zebraniu sołeckim wnosi o: po pierwsze, wstrzymanie projektowania tzw. obwodnicy Pierwoszyna w wariancie czwartym. 2. Ponowne przeanalizowanie możliwych wariantów, w tym proponowanych przez organizacje radnych gminnych i inne podmioty. 3. Przeprowadzenie rzetelnych konsultacji społecznych w tej sprawie. 4. Zebranie wnosi o wyprowadzenie ruchu ze wsi Pierwoszyno.
Przepraszam.
Ale nie ruchu, bo ruch... Proszę Państwa, nie możemy mówić, że ruch gdziekolwiek wyprowadzimy, bo ruch będzie zawsze, będzie turystyczny ruch i tak dalej. Chodzi o tranzyt, o wyprowadzenie tranzytu przez Pierwoszyno i
To troszeczkę...
Ruchu tranzytowego, tam jedno słowo, ruchu tranzytowego.
Droga omijała obydwie te wsie.
Ruch
Wyprowadzenie tranzytu z Pierwoszyno i Kosakowo.
ruchu tranzytowego.
Oto i tylko. Bo te wszelkie projekty, które tam gdzieś były, tak i tak z czasem kiedyś będą realizowane, bo to będą ulice, przy których będzie się budowało domy i tak dalej, i tak dalej. Ale nie rozwiązuje to tego problemu tranzytu.
Przestanie, Andrzej.
Proszę Pani Marku.
Czy nie należałoby ująć tego punktu w taki sposób, że nie Rada Sołecka, ale zebranie wiejskie?
No ja napisałam zebranie.
Nie.
Zebranie sołeckie.
Ale Rada Sołecka Pierwoszyna na wniosek mieszkańców.
Nie na wniosek, nie na Na podstawie uchwały zebrania.
zebrania wiejskiego. Tak, bardzo ważne.
O, dziękuję Pani.
Czyli ludzie wiedzą, nie? A oni się boją tego.
Na podstawie uchwały zebrania wiejskiego.
Tak, tak.
To jest ważne, bo zebrania wiejskie przyjmują uchwałę, więc A te szczegóły są istotne.
Prawomocne, bo jest.
Rada Sołecka może zostać po prostu zlekceważona.
Spacyfikowane.
I jeszcze ja, jeżeli mogę dodać, te konsultacje społeczne, tutaj zostało użyte określenie rzetelne konsultacje społeczne. Ja bym po prostu dała ustawowe konsultacje społeczne, czy na podstawie przepisów, prawda?
Bo ustawa określa dokładnie.
Bo mamy ustawę o Tak.
Można zmienić to słowo jedno.
Ustawowej. Bo mamy ustawę o samorządzie gminnym, mamy statut naszej gminy i mamy jeszcze uchwałę naszej gminy w sprawie konsultacji społecznych. Mamy takie trzy akty prawne i one określają.
Okej, słuchamy teraz.
Wiem, ale Więc ja
Jaki jest tekst?
Jeszcze raz. Uchwała Zebrania Sołeckiego dnia 25 sierpnia 2022. Rada Sołecka Pierwoszyna na wniosek Zebrania Wiejskiego wnosi o pierwsze. Wstrzymanie projektowania tzw. obwodnicy Pierwoszyna w wariancie czwartym. Dwa. Ponowne przeanalizowanie możliwych wariantów, w tym proponowanych przez organizacje, Rady Gminy i inne podmioty. Przeprowadzenie ustawowych konsultacji społecznych w tej sprawie. Zebranie wnosi o wyprowadzenie ruchu ze wsi Pierwoszyno i Kosakowo.
Ruchu
Tranzytowego.
Tranzytowego.
Bo ruch zawsze będzie istniał.
Bardzo dobrze.
Każdy inny, no, turystyczny.
To zmienili, nie? Że to ma być wniosek zebrania wiejskiego.
To już było, dobrze.
Nie, nie, ona źle przeczytała.
Pani Aniu,
Przed Kosakowem i Pierwoszynem.
nie na wniosek zebrania, tylko na podstawie uchwały zebrania wiejskiego.
Dobra.
No nie zwróciłem uwagi.
Wyprowadzenie ruchu przed
Bardzo dobrze.